Obejmując urząd burmistrza Piławy Górnej, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy Piława Górna. Tak mi dopomóż Bóg.
Dzisiaj historyczny moment w Piławie Górnej. Dziewiąta kadencja Rady Miejskiej inauguruje swoją pracę. Właśnie dzisiaj pierwsza sesja Rady Miejskiej, na której piętnastu radnych złoży ślubowanie. Ślubowanie złoży także burmistrz pan Krzysztof Chudyk. Dzisiaj rozpoczyna się praca dla trzech radnych, którzy po raz pierwszy zdobyli mandat. dwunastu radnych kontynuuje pracę w Radzie Miasta. Myślę, że to jest dowód na uznanie ich pracy, zaufanie. Również wielkie zaufanie dla burmistrza pana Krzysztofa Chudyka za obecne dokonania samorządu w poprzedniej ósmej kadencji Rady Miejskiej. Na dzisiejszej sesji zostaną wręczone zaświadczenia o wyborze na radnego. Dzisiejszą sesję poprowadzi radna seniorka pani Barbara Wiatr, a harmonogram dzisiejszej sesji przewiduje wybór przewodniczącego Rady Miejskiej i wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej.
Można powiedzieć, że to jest mocny mandat, ponad sześćdziesiąt osiem procent głosów. Serdecznie dziękuję mieszkańcom Piławy Górnej za tak duże zaufanie. Myślę, że po raz kolejny mieszkańcy Piławy Górnej nie zawiodą się na mojej osobie.
Uważam, że sytuacja polityczna w Piławie Górnej, jeżeli można tak w ogóle to określić, bo generalnie jeżeli chodzi o samorząd, to nie jestem zwolennikiem słowa polityka, bo raczej to jest współpraca z mieszkańcami, współpraca ze wszystkimi radnymi bez względu na to, z jakiego klubu, z jakiej opcji politycznej są. Ale myślę, że pozycja tutaj w Radzie Miasta jest bardzo mocno ugruntowana. czternastu radnych dostało się z list O B S-u, startowali z Komitetu Wyborczego Krzysztofa Chudyka. I myślę, że tutaj współpraca z burmistrzem, tak jak miałem to miejsce w ósmej kadencji, tak również i w tej kadencji, która dzisiaj się rozpoczyna, będzie bardzo owocna.
Ten nasz bardzo dobry wynik wyborczy i wprowadzenie czternastu radnych to oczywiście nie powoduje u nas nadmiernego triumfalizmu. Tutaj znamy swoją rolę i wiemy, że przede wszystkim jesteśmy od tego, żeby słuchać i obserwować potrzeby mieszkańców, nie za bardzo zachwycać się tym doskonałym wynikiem wyborczym, bo tu jednak te podstawowe cele to są po prostu słuchać mieszkańców, realizować ich potrzeby i realizować wszystkie najpotrzebniejsze sprawy, które są potrzebne miastu. Mamy już dużą wprawę i dużą rutynę, jeśli chodzi o określanie takich celów i potrzeb naszego miasta, więc powiem szczerze, w tej drugiej kadencji pójdzie trochę łatwiej prawdopodobnie niż w pierwszej, bo te cele już są bardziej wyraziście określone. No i jest tych zamiarów wiele, tych takich zamierzeń inwestycyjnych szczególnie jest dosyć dużo. Najważniejszą wydaje się kontynuacja i właściwie dokończenie w najbliższych miesiącach przebudowy ulicy Piastowskiej. Ona zyska no, naprawdę taki wizerunek prawdziwej arterii komunikacyjnej w naszym mieście. Dosyć dużym, wielkim nawet bym powiedział projektem będzie modernizacja naszego stadionu miejskiego. To jest również taki wielki, epokowy projekt, który czekał na realizację wiele, wiele kadencji. O dużo różnego rodzaju inwestycji drogowych, komunikacyjnych. To jest naprawdę dosyć obszerny katalog i myślę, że naprawdę będzie się czym zajmować. Czujemy się powołani, żeby propozycje dla naszych mieszkańców pochodziły z różnych sfer i z różnych, z różnych obszarów. Jest dosyć dobra współpraca i praca wszystkich naszych placówek i jednostek organizacyjnych gminy. We wszystkich jednostkach naprawdę te plany, takie zamierzenia powiązane z działalnością gminy, z wizją burmistrza, z wizją Rady Miejskiej są dosyć dobrze skoordynowane. No, myślę, że wiele dobrego w tej kadencji zrobimy i będzie naprawdę dużo się działo.
Życzę radnym obecnej kadencji Rady Miejskiej w Piławie Górnej przede wszystkim wytrwałości w pracy na rzecz mieszkańców, ale przede wszystkim takiej cierpliwości i słuchania głosu mieszkańców. Ja myślę, że to jest najważniejsze, to jest to, czego ja się nauczyłem już przez kilkanaście lat pracy w samorządzie, to to, żeby słuchać ludzi, żeby słuchać ich potrzeb i reagować nawet na jakieś takie najmniejsze, drobne kwestie, co nie znaczy, że wszystkie sprawy są możliwe do załatwienia i wszystkie sprawy od ręki można zrealizować. Czasem po prostu trzeba wytłumaczyć, że niektóre sprawy wymagają chwili, niektóre sprawy wymagają głębszej analizy i spojrzenia bardzo szerokiego na to, żeby znaleźć konkretne i takie rozwiązanie, które zadowoli wszystkie strony.